Odra poniżej Krosna Odrzańskiego. Już oczywiście też zarazem poniżej ujścia rzeki Bóbr do Odry. No, zdecydowanie więcej wody. Powolutku, powolutku zbliżamy się do granicy polsko-niemieckiej. Nadal ruch na rzece żaden. Dzisiaj mnie minęła jedna niemiecka motorówka z dziewczynami. I to właściwie wszystko. Można śmiało rzec, że na 300-kilometrowym odcinku Odry więcej spotyka się promów należących do Dyrekcji Dróg Publicznych <laughs> niż prywatnych jednostek typu kajaka, czy łódki, czy motorówki. No i tu mamy niemieckie kozy. Wcześniej było stado niemieckich baranów na brzegu, też luzem chodzące. Za to jeszcze ani razu nie widziałem krów niemieckich. A to ciekawy obiekt. Most betonowy, drogowy. Wypatrzyłem go na Google Earth. Wygląda na obiekt przedwojenny, zniszczony czy przez ruskich, czy przez hitlerowców, cholera wie, i już nieodbudowany, jako że tu jest granica. W każdym razie trzyma się solidnie, jak na swoje lata. Płynie. Im się to opłaca, cholera. Ja akurat już barki nie widziałem. Na Dolnym Śląsku. A może to Polska? Nie, nie sądzę. Minęliśmy Eisenhüttenstadt, a tu uchodzi kanał, łączy od Odry odchodzi kanał Odra-Szprewa. Dosyć popularny szlak żeglowy.